Co ma takiego nasz region, co zapewnia im od razu jakieś korzyści na start, żeby tutaj właśnie zakładać swój biznes?
Na pewno najlepsze położenie geograficzne, zlokalizowanie przy granicy z naszymi zachodnimi i południowymi partnerami, w, z dala od potencjalnego zagrożenia, które jeżeli nadejdzie, to raczej nadejdzie ze wschodu, a nie z zachodu, czyli geograficznie jesteśmy dobrze usytuowani. Także to jest pierwszy punkt. Najciekawsze, najpiękniejsze województwo to jest punkt dwa, bo dzisiaj wszystkie dane statystyczne pokazują, że Polacy, Dolnoślązacy, wybierając swoje miejsce na ziemi do prowadzenia biznesu, czy też życia, mieszkania, zwracają uwagę też nie tylko na miejsce pracy, ale też na otoczenie, na to, jakie są inne, dodatkowe, bardziej miękkie atuty. I Dolny Śląsk tę taką ofertę ma turystyczną i oczywiście ten element gospodarczy, naukowy bardzo silnej stolicy, jaką jest Wrocław, ale też silny region, bo Dolny Śląsk to jeden z najdynamiczniej rozwijających się województw.